Czołem, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Po moim krótkim urlopie wróciłem do domku i oto jaka niespodzianka mnie spotkała w moim małym ogródku podwyższonym. Chcecie? To zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Oto i ta niespodzianka. Takie piękne, dorodne cukinki. Myślałem, że już będą raczej takie końcówki, a tu proszę, nie było mnie parę dni i takie piękności czekają. Pewnie trzeba będzie zrobić placuszki, grillowaną cukinkę, no i będzie rewelacja, super uczta. Bardzo się cieszę, bo tak jak już mówiłem, nie spodziewałem się tego, myślałem, że to już raczej końcówka będzie. A tu proszę, obrodziła, mimo że teraz pogoda u nas na Mazurach nie sprzyja, bo obniżenie temperatury po siedem osiem stopni w nocy, no ale przymrozków nie ma, więc w dzień słoneczko, jak widzicie, świeci, może nie, już, już nie przygrzewa, ale widać cukiniom wystarczy i pięknie, pięknie sobie rosną. Nawet widzę, ślimaki się nie dobrały do nich, co jest cudem w tym roku, bo tak to większość dzieliliśmy się ze ślimakami. A tutaj proszę, ładnie sobie wszystko rośnie. Pyszne, fajne, zdrowe jedzonko. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego.